Guten Morgen, witam was w studni, która jest w moim drugim kanale, a teraz po półrocznej przerwie wracają wasze szkolne historie. Wiem, że wszyscy tęsknili, albo nie, trudno. Czytamy wasze szkolne historie. Nie zapomnijcie o łapce w górze, subie i bo to jest mega ważne, bo to jest nowy kanał, więc fajnie, jeżeli zostawicie suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie.
Subie.
No i co? Wbijcie do mojego hejka.pl i czytamy. Siemka kucyczki. Dzień dobry, witamy w naszym kanale. Dajmy na to, że mam na imię Kacper i przychodzę do was z historią szkolną, która wydarzyła się całkiem niedawno. Niedawno, czyli kiedy? Wczoraj, przedwczoraj, rok temu, 2 lata temu.
Kiedy?
Pewnego dnia na lekcji angielskiego pani sprawdzała niesprawdzone sprawdziany, które pisaliśmy wcześniej. No i mnie jakaś odklejka złapała i postanowiłem, że włożę nożyczki do gniazdka.
What the fuck?
Jakby po co? Dobra, nie wnikam. Nie no, wnikam, po co? Ja je tam wkładam, grzebię i nic się nie dzieje. No chyba dobrze się nic nie dzieje, bo jakby się coś zadziało, to już by ciebie nie było. I w końcu postanowiłem, że je włożę głębiej i nagle jeb! O matko jedyna!
Czy ty zniszczyłeś szkołę?
Iskry lecą z tego gniazdka, jakby kątówką ktoś metal ciął. Odruchowo wyjąłem te nożyczki z gniazdka, na szczęście baba od angielskiego nie szczaiła, że coś się stało. Po 5 minutach pani dyrektor weszła do klasy i pyta, czy ktoś wkładał coś do gniazdka? Nie, <laughs> nie, nikt nie, nie. <laughs> A co? No i moja cudowna klasa powiedziała, że nie. Ej, to mega dobrze, że cię w sumie nie sprzedali, bo typowa klasa to by cię sprzedała. Na szczęście nie mam konfidentów w klasie i trzymamy się w dobrych stosunkach. Dopiero na kolejnej lekcji prąd i internet powrócił. To tyle z tej historii i życzę miłego dnia. A ja cieszę się, że ci się nic nie stało i że żyjesz. Ej, bo gdybyś nie żył, to byś nie napisał tej historii. Nie, no na pewno żyjesz. No to super, cieszę się, że żyjesz. Siemka kucyczki. Dzień dobry. Witamy. Uznajmy, że jestem Piotr. Piotr czy Piotr? Czy Piotr? Okej, nie no, chcesz być nazwany Piotr, proszę bardzo, ja tutaj się nie wpierdzielam. Sytuacja wydarzyła się w pierwszej albo drugiej klasie podstawówki. Był okres świąt. Każdy robił se świąteczne prezenty, sklejanki itp. <laughs> Co to są świąteczne sklejanki? Ej, co to są świąteczne sklejanki? No i klasa przeciwna, byłem klasa B i mówię o klasie A. Wracając. To klasa A robiła Mikołaja z kartonu, takiego dużego. No i ja byłem na świetlicy, aż nagle wybuchł alarm pożarowy. Tylko mi nie mów, że ktoś podpalił tego Mikołaja. <laughs> Nie, to jest obvious, na pewno ktoś podpalił Mikołaja. Myśleliśmy, że to ćwiczenia, ale jak pani ze świetlicy, uznajmy, że to pani Gosia. I pani Gosia wybiegła z sali, a tam cała klasa zobaczyła palącą się podłogę i Mikołaja z kartonu klasy A.
Wiedziałem. 200 IQ. Ja to po prostu wiedziałem. Najlepsze było to, że byliśmy na końcu korytarza i albo musieliśmy wbiec w ogień, albo skoczyć z trzeciego piętra. Ej, to co zaznaczamy? Wbiec w ogień, czy skoczyć z trzeciego piętra? Ja bym skoczył z trzeciego piętra. Do tego był wielki obraz na pół długości korytarza. Był łatwopalny i jakby on się zapalił, to byśmy <laughs> albo skakali z okien, albo spłonęli. Nauczyciele wybiegli z klas i złapali za gaśnicę i węże. Udało im się ugasić, a szóstoklasista, który to zrobił, został aresztowany. Po ugaszeniu straż przyjechała, wiem, trochę późno XD, no ale i tak siedziałem dalej w szkole. To tyle, pozdrawiam. Wariacie Piotr. No to nieźle się bawicie w tej szkole, że tak powiem. Siema kucyki. Dzień dobry, witamy serdecznie. Butem w mordę Przemku. Chciałabym jeszcze powiedzieć, że ja i moja przyjaciółka uwielbiamy twój kanał. O Jezu, dziękuję bardzo. A nie trzeba było. <laughs> Zanim przejdziemy do sedna, muszę powiedzieć, że trzymamy się w czwórkę. Ja i dziewczyny. To będzie potrzebne potem. A oto nasza historia. Ogólnie to w klasie mamy taką dziwną osobę. Powiedzmy, że to Beatka. No i ona robi różne dziwne akcje, ale jakbym miała wszystkie wypisać, to by był temat na 5 odcinków. Jakby kochana, to jest dopiero pierwszy odcinek <laughs> nowej serii po pół roku przerwy, więc jakby możesz pisać śmiało. Mamy zapas odcinków na tę historię. Jedną z tych akcji było zakochanie się w chłopaku, powiedzmy, że to Wiciu. Uczepiła się go, że tak wszędzie za nim łaziła. Chciała się przytulać, całować itp.
Okej.
Tyle, że Wiciu nie był z tego zadowolony. Na początku nie robiła nic bardziej dziwnego, ale pewnej przerwy podeszła do rodziców Wicia i powiedziała do nich, że są jej teściami. XDDD. <laughs> What the hell? Jakby... <laughs> No takie rzeczy też się zdarzają. To jest życie, więc jakby no takie sytuacje też czasem muszą mieć miejsce. Potem jej totalnie odbiło, bo mówiła, że ma z nim 50 dzieci. Poprosiła nas o zorganizowanie ślubu. Wzięliśmy się do roboty. <laughs> Czy ty mi chcesz powiedzieć, że najpierw się z niej śmialiście, a teraz organizujecie jej ślub?
Okej.
Ślub w męskim kiblu. Ozdoby z papieru toaletowego i inne dziwne rzeczy. Wszyscy razem z nimi mieliśmy z niej ubaw. Ale nie braliśmy tego na poważnie. W końcu coś ją wzięło i się obraziła. Podczas spaceru na WF-ie zaczęła nas wyzywać, głównie mnie, i mówić, że zgłosi to pani, bo why not? I jak powiedziała, tak zrobiła. Na angielskim zaczęło się. Beatka zrobiła awanturę i powiedziała, że to wszystko nasza wina. Co prawda, klasa nas broniła, ale w końcu wyszło na to, że to my jesteśmy walnięte. Mam nadzieję, że będziesz miał z tego bekę, tak samo jak my. PS, jeśli Beatka to <laughs> słucha, to niech wie, że to tylko dla beki i nie mamy na celu nikogo urazić. Pozdrawiamy.
Jonathan, Joester i Mike Wazowski. Ja się zastanawiam teraz, gdzie jest jakiś pedagog w waszej szkole. Guten Morgen. Uznajmy, że mam na imię Maria. Czyli piszesz tego maila z Betlejem. Jakby spoko, jakby dla mnie okej. Moja historia szkolna wydarzyła się w czwartej klasie podstawówki. Dzień jak co dzień, zwykle na przerwach chodziłam do kibla z moją koleżanką. Czemu zawsze dziewczyny muszą chodzić po dwie do kibla? Czy jakby ja nie rozumiem, czy jakby pójdziecie kiedyś same, to ja nie wiem, czy was ktoś w tym kiblu napadnie, czy coś wyjdzie, jakiś potwór z kibla i on was... No nie wiem co. Jakby ja nie rozumiem, o co chodzi. Niech mi ktoś to wytłumaczy, bo ja naprawdę...
Nie wiem.
Byliśmy w tym kiblu z naszymi bidonami z wodą. Stwierdziłyśmy, że będziemy do siebie je rzucać. W pewnym momencie zagapiłam się w okno. <laughs> Dobrze, że je rzucać, a nie je napełniać, bo jakbyście się napiły tej szkolnej wody nie z kibla, tylko z kranu, to już myślę, że byłybyście na jakimś ojomie. Padłam na podłogę, nie wiem, co się dzieje. Moja koleżanka w płacz wstaje jak nigdy nic, patrzę w lustro, a tam nie mam kawałka zęba. Nie jakiegoś tylnego, tylko jedynkę. Ja nagle rzucam się na podłogę, krzyczę, to już koniec, to już koniec. W tym samym momencie wchodzi nauczycielka, która dyżurowała na korytarzu. Moja koleżanka dalej płacze, ja też, tylko na podłodze i ta pani nie wie, co się dzieje. I próbuje spytać się nas w końcu. Moja koleżanka mówi, że straciłam zęba. Wtedy ta pani dzwoni do mojej mamy. Cały korytarz stoi w drzwiach do łazienki. Ja pierdzielę, to musiała być sensacja normalnie na całą szkołę, ale... Zawsze tak w szkole jest, że jak coś się dzieje, nagle cała szkoła się zbiera i się gapi. Jakby, no to jest normalne. Przyjechała moja mama i próbuje mnie uspokoić, bo ja wtedy wiłam się na podłodze, krzyczałam i płakałam. Zadzwonili po mamę tej koleżanki, żeby po nią przyjechała, bo ona nadal płacze. Moja mama wyprowadziła mnie z tej łazienki do auta i jedziemy do dentysty, a ja dalej ryczę. Dentysta zrobił mi tego zęba. A tego samego dnia napisał do mnie kolega z klasy i spytał się mnie, czy to prawda, że z moją koleżanką biłyśmy się, ponieważ taka plotka była w mojej klasie. Bo trzeba powiedzieć, że tak się biłyście, że normalnie aż se zęby powybijałyście. Taka była awantura. Następnego dnia każda nauczycielka pytała się mnie, czy wszystko dobrze z moim zębem. Sorki, że tak długo, mam nadzieję, że nie ma żadnych błędów. Pozdrawiam wszystkie kucyczki i Przemka. Dziękuję bardzo, ja pozdrawiam twojego zęba. Guten Morgen lub tak. No to zależy, kiedy to oglądacie, bo jak oglądacie to rano, to może być Morgen, jak po południu może być tak. Dostosujcie to do siebie. Uczę się niemieckiego od 7 lat, ale dalej nie wiem, jak to jest. XD. No to <laughs> nieźle się uczysz. Nie, że się naśmiewam. Mam dwie takie zajebiste historie. Pierwsza jest z panem od WF-u. W piątej klasie nasz nauczyciel od WF-u miał kontuzję. Jak chyba każdy nauczyciel WF-u. Każdy chyba miał takiego nauczyciela WF-u, który w 87 chyba Po prostu miał karierę przed sobą, ale nagle doznał kontuzji i teraz jest nauczycielem WF-u. Tak, tak dokładnie wygląda życie każdego WF-isty. Więc na pół roku dali nam kogoś innego. Nazwijmy go Adam. Ja z moją bestii zawsze stalkowałyśmy <laughs> nauczycieli, więc i jego posprawdzałyśmy wszędzie. <laughs> Wstyd się przyznać.
Ale ja też tak robię.
Zwykłe konto na Facebooku, na Instagram. Takie tam miał zdjęcia, że nie mogę. Jakieś z gołą klatą z siłowni, z wakacji na Majorce itp. Ej, to jest jakiś fancy nauczyciel, bo z pensji nauczycielskiej to sobie raczej nie można pozwolić na wakacje na Majorce. Ale miał też jedno takie zdjęcie, na którym jest łóżko, na nim płatki róż ułożone w serce, na środku perfumy, na czarnym łóżku biała pościel. I moja koleżanka podeszła do niego, się zapytała, co było potem. Dosłownie. <laughs> Ja nie wierzę po prostu. No co było potem? No trzeba było to posprzątać. Żeby co myślicie, że co? Jakby no, ktoś narozwalał na łóżku, no to trzeba potem posprzątać chyba, nie? A nie, że...
Że no.
Adam tam jej powiedział, że nic itd. Ale był mocno zmieszany. Tak tylko przypomnę, że byliśmy bachorami w 5. klasie podstawówki. Druga historia jest też fajna, ale nie aż tak. Spokojnie, my to sami ocenimy. Nasz kolega, nazwijmy go Paweł, nie ma najlepszej reputacji w szkole. Dlaczego? Na lekcji geografii, jak pan nam puszczał jakiś film, się zżygał na ławkę. A tam wielkie Michalo się zżygać. Niech pierwszy rzuci kamieniem ten, co się nigdy nie zżygał. Już rzuciliście kamieniem? Tak stamtąd waliło, że cała klasa się odsunęła. A potem przyszła woźna, dała mu szmatkę i kazała sprzątać. XDDD. A drugim razem, jak pisaliśmy sprawdzian z majcy, to się zesrał. Pobiegł do kibla, a baba od matmy wyszła na korytarz i nas pilnowała. Wszystko wtedy ściągnęłam z telefonu i dostałam szóstkę, więc jakieś plusy. Na koniec dodam, że piszę z konta mojej sis, bo zapomniałam hasła do swojego. Mam nadzieję, że nie zasnąłeś podczas czytania tego. No, na szczęście nie zasnąłem. <laughs> Hejka, kucyczki. Mam na imię Gabrysia i u nas w szkole jest taki proboszcz i on jest po prostu okropny. Lekcję zaczyna 5-minutowym pacierzem i innymi różnymi modlitwami. Yeah! Nie, to masakra! Trzeba się modlić na religii? Nie, no po prostu to jest nie do pomyślenia. To jest po prostu halo kuratorium. Potem przechodzimy do najgorszego, czyli pytania z zeszłej katechezy. I oczywiście nikt nic nie umiał, to on już się pruje, że my nic nie umiemy, jesteśmy debilami, baranami itp.
Całą lekcję opowiada o temacie katechezy i jak ktoś sobie ziewnie, to już od razu mówi dobranoc. Nie no, jest po prostu masakra. Masakra, ty uciekaj z tej szkoły. Oni was tam po prostu maltretują. Albo jak ktoś sobie notuje, to mówi Gabryśka, odłóż ten długopis. Ale ostatnio odwalił coś, przez to prawie się pod ziemię zapadłam. A więc zaczynamy. Lekcję od pacierzu, ksiądz mówi Gabryśka, do odpowiedzi. A ja cała zesrana wstaję i on się pyta, czym Bóg karmił naród Izraela? Czym Bóg karmił naród Izraela? Chlebem i winem? Wodą i chlebem? Chlebem i solą chyba. Ja mówię jedzeniem? On już zirytowany, że nie. Manną. Manna to kasza, manna chyba. Aha, okej. Zadaję drugie pytanie. W czyjej niewoli byli Izraelici? Egipskiej, bo to jest coś tam... Było, że było coś takiego, że coś tam się szło przez... Znaczy nie, że ja szedłem, ale że oni szli przez pustynię, coś tam 40 dni, tam później coś tam i ten. I że no. Ja w greckiej, rzymskiej, on już ma na twarzy takie ja pie... Mówi, że jestem debilem, baranem, nieukiem. Że nawet nie przeczytałam tematu. Że takie rzeczy to były w pierwszej klasie, a ja w szóstej tego nie wiem. A od młodszych klas słyszałam, że ciąga za uszy i grozi piekłem. XD. Pozdrawiam ciebie, wszystkie kucyki i moich przyjaciół Lenę i Bartka. <laughs> Nie, że coś sugeruję, ale <laughs> może czas się wypisać z religii. No i pozdrawiam was. Guten Morgen. Ostatnio w mojej szkole wydarzyła się dziwna historia. Było to na stołówce. Dostaliśmy rybę i ziemniaki. Nie gadaj, rybę i ziemniaki, ja Nie, to jest po prostu... Nie, to jest po prostu... O tym powinien zrobić jakiś serial normalnie. I sól, i pieprz. A dobra, jak sól i pieprz... Nie, tak sól i pieprz, no to... Nie, no tak sól i pieprz to nie, to jednak to... Nie, to dobra, to jednak spoko. No to moja koleżanka, nazwijmy ją Hania, wpadła na pomysł, żeby nasypać tego <laughs> pieprzu do ziemniaków. Tak mega dużo. Ja mam takie what the fuck. A Hania powiedziała, że jej to smakuje i że smakuje jak arbuz. Mam nadzieję, że się nie zanudziłeś czytając to. No nie zanudziłem się. Mam nadzieję, że twojej koleżance to smakowało. Cześć Przemek. Hejka, dzień dobry, witam serdecznie. Wysyłam moją szkolną historię o tym, jak bałam się chodzić do łazienki. I w ten sposób się zsikałam w szkole. O nie, to będzie pewnie taka historia z serii traumatyczna <laughs> historia. Jezu, sorry, to się wytnie. Chodziłam do zerówki w mojej szkole. W piwnicy była nasza szatnia oraz łazienka. Też miałem tak w szkole, że mieliśmy szatnię w piwnicy i łazienkę w piwnicy, więc jakby tam się działy różne dziwne rzeczy. Kiedyś, gdy szłam do tej łazienki, nazwijmy ich Max i Michał, opowiedzieli mi, że po całej piwnicy nawiedza pan z całym zakrwawionym ciałem, bez głowy, bez nóg i bez rąk. What the fuck? I ty w to uwierzyłaś?
<laughs> Nie wierzę. Wiesz, mieli 6 lat, to nie wiadomo, co mogli wymyśleć. XD. Ja się wystraszyłam, bo byłam dzieckiem, co we wszystko wierzy. Aha, okej, no to spoko, to cię usprawiedliwia, to cię usprawiedliwia. I bałam się chodzić do tej łazienki. Kilka dni później poszliśmy razem na stołówkę zjeść obiad. Chciało mi się do toalety tak, że wierciłam się na krześle. Bałam się iść do tej toalety, więc nie poszłam. Przez cały obiad wytrzymałam, ale gdy już wychodziliśmy, zaczęłam sikać. Próbowałam jakoś to powstrzymać, ale nie potrafiłam. Kiedy przyszliśmy do klasy, powiedziałam pani, co się stało i wtedy pani wspomagająca wzięła mnie do szatni. Miałam osobny worek, w którym miałam ubrania na zmianę. <laughs> Nie gadaj, że ona ci kazała sikać do worka. Ej, to było chore. Pani pomogła mi się przebrać i poszliśmy do sali. Później było leżakowanie na dywanie i wszystko było ok. PS, teraz już się nie boję tam chodzić, ale i tak nie mogę, bo tylko dla pierwszych klas. Bo teraz już nie ma zerówki. A ja jestem w czwartej. Pozdrawiam, Laura. Super historia, trochę taka traumatyczna, ale już mam nadzieję, że teraz jest u Ciebie wszystko git. No to tyle na dzisiaj, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Nie zapomnijcie o łapce w górę, subie, dzwonku i subie, bo budujemy ten kanał i on będzie taki bardziej storytime'owy, gadankowy, historiowy, taki mam na niego taki pomysł, żeby to były taki bardziej taki i to, żeby to był inny vibe contentu, więc naprawdę mi bardzo mega miło, jeżeli zostawicie tego suba i pomożecie mi budować ten kanał. No i co? Nie zapomnijcie o wbiciu na mojego hejka.pl. Do następnego. Na razie.